Cześć, więc dzisiaj będziecie szykować się ze mną, jako że pokażę Wam moją codzienną poranną rutynę. Oczywiście muszę przejrzeć Instagrama, Facebooka i nadrobić wszystkie zaległości. Czas zrobić śniadanie, więc muszę zejść na dół i zobaczyć, co mam w mojej lodówce, po czym i tak pewnie zmienię zdanie co do tego, co chcę zjeść. Nie ma u mnie poranka bez herbaty lub kawy, tak więc zaczynamy od herbaty. Na śniadanie lubię zjeść kaszę mannę z mlekiem, tak więc potrzebujecie szklankę mleka, cukier, kaszę mannę i zaczynamy. Wlewacie szklankę mleka, musicie je zagotować, potem dodajecie łyżeczkę kaszy manny, ja dodaję dwie łyżeczki cukru, jako że lubię troszeczkę słodkie, no i czekacie, aż się zagotuje. W zależności od tego, ile będziecie to gotować, to będzie bardziej Wam gęstniało. Ja lubię średnie. Po śniadaniu przychodzi czas na trochę obowiązków. Często piszę moje prace z polskiego albo rozwiązuję testy z angielskiego. Oczywiście muszę też sprawdzić, czy wszystko wstawiłam na bloga, co muszę zrobić później. Nie lubię o tym zapominać.
Po nauce przychodzi czas na umycie ząbków, potem na kąpiel. Akurat teraz używam Family Fresh z Sorai. Następnie myję moje włosy w Wella Pro Series Moisture. Myję je średnio co 2, czasem nawet co 3 dni. Używam też tej odżywki z Gliskura. Twarz standardowo myję w Neutrogenie, później używam tego peelingu z Love Me Green, który dostałam w Glossy Boxie. Oczyszczam twarz Biodermą, a na koniec nakładam mój ulubiony krem Iwostin Sensitia. Po kąpieli przychodzi czas na makijaż i jako podkład używam Revlon Nearly Naked, o którym dużo już mówiłam. Świetnie się rozprowadza na twarzy i daje naturalny efekt. Następnie używam paletki z Inglota i robię takie małe i delikatne smoky eye. Teraz czas na brwi, czasami je uzupełniam, czasami nie, zależy jak mi się chce. Dzisiaj uzupełniam je cieniem, który mam z Inglota. Następnie używam czystej maskary, która wszystko utrzyma w miejscu. Czas na eyeliner, który czasami potrafi mnie zdenerwować, ale tym razem wszystko wyszło całkiem dobrze.
Trochę różu na policzki z Inglota i czas ogarnąć ten <laughs> fryz. Następnie nakładam pomadkę z Bourjois w odcieniu Fuchsia Libre. Teraz czas wyprostować moje włosy. Używam heat protectora Syossa, aby nie zniszczyć tych włosów do reszty. Dzielę je na dwie części i zabieram się do roboty. Na koniec spryskuję je lakierem z Nivei. Czas się przebrać. <laughs> Mój naszyjnik jest z Bershki, spódnica ze Stradivariusa, torba z Sixa. Następnie sprawdzam mojego bloga, edytuję filmiki i inne tego typu rzeczy. W międzyczasie odpisuję też na Wasze komentarze. I to na tyle. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. I miłego dnia. Pa!